Już wcale nie mam obowiązku go brać nawet.
Będziesz jadł. Co?
Nie tak, nie tak, bo się rzuci za tego. Przywali stół.
Będziesz jadł.
Jedną kiełbasę rzucić do środka. Jedną. Ja spróbuję tam wjechać.
Masz łap. Na razie.
Śmiem twierdzić, że teraz to już by się dał zesłyć normalnie do samochodu zaprowadzić.
Na razie. Później
Ja wiem, że
Tego nie wiemy.
dostaniesz.
Tego nie wiemy.
wiem, ja wiem, że nie sprawdzicie, ja też bym nie sprawdził.
Dostaniesz później.
Najpierw narobią bałaganu, a później się troszkę.
No, już.
Odsuwajcie się.
No ja już wezmę.
Pomału. Ale obcięte jest, Andrzej.
Dobra, dobra.
Ja go postaram. Pomału też.
Spokojnie, spokojnie. Nie, to czekaj.
Ja ślicznie się.